Siema, jestem Marek. Słuchajcie, za nami jest cel na dzisiejszy wieczór. Choć olejnik, żeby nie było później problemu ani żadnych podejrzeń, ponieważ będziemy włamywali się do właśnie tej pizzerii, która znajduje się za mną. Pizzeria nazywa się Podgrzany Talerz. Jest to pizzeria akurat mojego znajomego i dzisiaj będziemy mieli całą pizzerię na własność. Udało mi się po prostu w jakiś sposób załatwić klucze. Poczekamy aż wszyscy tam się na spokojnie spakują. Teraz zupełnie przypadkowo sobie przejdziemy, zobaczymy, tylko żeby nikt nie zauważył. Jak widać wszyscy się pakują, także niech opuszczam lokal. I po prostu latujemy tam, a Wy możecie zasubskrybować ten kanał, bo już wkrótce mamy 3 miliony subskrypcji. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole, żeby zasubskrybować kanał. Czekamy, aż wszyscy się stąd wyniosą, dzięki czemu będziemy mieli całą pizzerię tylko dla siebie. Jedno z moich marzeń z dzieciństwa, żeby mieć swoją własną pizzerię. W ogóle aktualnie jesteśmy podczas nagrywania tego, jak mieszkamy w samochodzie. Także Karolina została w samochodzie, później do nas dołączy, jak będziemy włamywać się do pizzerii. Zapraszam! Jakiś czas temu zasłonili rolę. Oczywiście nie będziemy wchodzić od tej strony, bo to byłoby zbyt amatorskie. Wejdziemy stąd od tyłu, jak prawdziwi wam wacze. Ale jest jedno podejrzenie, które nie pozwala mi, żeby jeszcze tutaj wchodzić. A mianowicie schyl olejnik, Spokojnie, spokojnie. Widzisz? to się pali. Jak widzicie? Tam są jeszcze, także no musimy chwilę poczekać, aż po prostu wszyscy wyjdą. No dobra. I ja bym wolał w ogóle się stamtąd usunąć, bo jak będą wychodzić, Ale to tymi... oni będą wychodzić z tyłem prędzej niż przodem. A jak będą wychodzić z przodem, no to będzie problem, także my idziemy schować się do samochodu i próbujemy, może za godzinkę, a w ogóle jeszcze do nas dołączy jedna osoba, a mianowicie szofer! Dobra, także my idziemy do samochodu i wracamy tutaj, a wtedy zobaczymy, czy już nikogo nie ma. O, patrzcie, kto tam idzie. Oskar Duszyński. Mamy go tutaj! Siemano Dziema! Co! Tam? I dw drugiej strony śpiewa. bo Marek i ja że to ja fajnie obudzę. Mareczku Mareczku, Hallo! Staimy! Stajemy! Nie śpimy! Co tam? To Słuchaj, ee... Długo spałem? No nie wiem, jakoś na 40 minut? Słuchaj, nagrywamy, że włamujemy się do pizzerii. Tam pizzerii? jest pizzeria, tak. Jest to pizzeria mojego znajomego, tak, że nie będzie żadnego problemu. Z tego Serio? tytułu, że się włamaliśmy tam. Mamy pizzerię tylko dla siebie, możemy tam robić pizzę. Jest nie będzie tam? O ile nam się uda znaleźć składniki i jeżeli uda nam się tą pizzę podgrzać, no to sobie zrobimy pizzę jak najbardziej. Teraz w takim razie trzeba sprawdzić, czy na pewno wszyscy wyszli. No to idziemy, co? Tak? Dobra, w takim razie idziemy sprawdzić. Jeżeli nikogo nie ma, to podjeżdżamy od tyłu, otwieramy sobie zaplecze i mamy całą. Picerię dla siebie. Ale czekaj, ona śpi? Dobra, śpi. Zostaw auto włączone i podkręcimy temperaturę. Jest w okay. Pali się no. na światło? To się pali. No światło się pali. Tak? A nie, wszystko wyłączone. Także, słuchajcie, chodźmy. droga wolna. Owejdziemy tam i po prostu zrobimy sobie pizzę. Zobaczymy jeszcze jak to będzie. Robimy. Dobra, chłopakom odwala. My idziemy do auta, jedziemy do pizzerii od tyłu i zaczynamy nasz film. No to czuję się teraz naprawdę jak prawdziwy włamywać, ponieważ góra ma jest zamknięta, a żeby się tam dostać, to trzeba przejść przez płot ponieważ to jest tam jeszcze troszeczkę daleko daj kamerę szofer przejdź sobie i lecimy do pizzerii oh, to co działamy w takim razie, oczywiście profesjonalne wejście po drabinie, proszę bardzo bez problemu udało nam się lepiej. nie no chyba pusto puste jest no, myślisz, że tutaj się włączy światło? wszystkie kliknie o, zajebiście ale, no jak tak to, każda toaleta to w sumie nas zapreczą Mamy tutaj jakieś buteleczki, lodóweczka, oczywiście kartony Składamy jeden, żeby zobaczyć jak to wygląda Ja w sumie jeszcze nigdy nie miałam do czynienia z żadnym kartonem po Dobra, weź go na siłę, wyciągnij Także tak to społeczeństwo wygląda karton po pizzy Daj to ogarniemy A co, chcesz być dostawcą? Właśnie Dawaj, zrobimy prezent kilku osobom Serio? Taki nocny prezent O kurde Pizza na chatę Macie jakiś znajomych, którzy nie śpią o tej godzinie? Kurde, nie wiem Zajdziemy kogoś, ale przynajmniej wiemy już jak składać karton po pizzy Teraz idziemy zobaczyć jak zrobić pizzę Okej, okay, także jesteśmy w restauracji, w środku pizzerii Trzeba przede wszystkim znaleźć włączniki do światła Nie mam pojęcia gdzie one są, byłem tutaj kilka razy Ty, okay, ale fajnie tak w ciemku. Dobra, ale widzisz gdzie tutaj światło włączyć? Tu nie ma włączników? A może tam spróbujesz na zaplecze? Słyszysz? Bo tutaj włączników było w Dobra. To Ale spoko, nie? Ładnie tutaj Jejku, gdzie są piece do pizzy? To są piece O ja, ale fajne Ale nic się nie pali No właśnie O Coś się zapaliło? Wszystko to jest możliwe teraz jak ładnie no, Jest zajebiście No to w takim razie mamy całą pizzerię dla siebie Tutaj jak widać są piece Tutaj pewnie będzie jedzenie Tutaj coś tam, coś tam, jakieś słoiczki Ręcznik papierowy Tutaj mamy wszystkie przyprawy Olejnik nawet nie musimy ciasta robić, jest już gotowe Zobacz tutaj wszędzie jest ciasto porobione Ty a czekaj, tamte jest takie inne niż ten. Co to jest? Ja otwórz te. tak? A co tu chodzi? te są te... chyba nowsze A czemu te są, ach Aha, to są nie, bo chyba już do pizzy A nie, a nie tamte? tamte? No te, te już poleżały troszkę Wiesz, chyba Wiesz te wyglądają rzeczywiście jakby były bardziej gotowe Ale... Myślicie? Mi się wydaje, że te są bardziej surowe chyba Albo Nie. No wszystkie są surowe No dobra, no ale te się bardziej świecą, a te nie jakby jeszcze Bardziej były. świecą? No tak, jakby mokre były O, idź na no, no, no. Dobra, no to co, w takim razie my tutaj sobie Ja to? Patrz. To? A co? Co? A to? To jakieś specjalne może Nie, może jakieś vip też jest pan. Ale jedno takie A to jakaś większa chyba, pizza gigant Dobra, w takim razie my tutaj sobie ogarniemy co, gdzie i jak I przede wszystkim w jaki sposób zrobić pizzę Ponieważ tego chcemy dokonać w tym odcinku Także Czofer, ty się również do nas dołącz Póki co nie będziemy tego nagrywać, bo nie wiem co tutaj po prostu robić Marek... Olej, zostaw, alkohol A To Wiesz, co to? Możemy? No jasne, że możemy Olej z I tak jest otwarty już Ale Melan,ż będzie olej? No. Uh. Chłopcy możecie się częstować, pozwalam wam Dobrze Ojo, oh. ja, tu winko to... jakieś tu jest Ty jak ty się ściąga? No ja nie Ty czekaj, bo to jest ja... Ej, O co tu chodzi? Co jest grade? To nie da się O, to dałbym radę wyjąć Także oleju smacznego A ja sobie tutaj zobaczę co, gdzie i jak, bo chcę zrobić pizzę tak więc teraz wiemy mniej więcej co, gdzie i jak. U uzgodniliśmy, że bierzemy do naszej pizzy to ciasto, to jeszcze są takie. Ja tego nie wiem. Jakie? O kurde. Co, czy... Oj psujesz to, chyba nie, to chyba nie tak. Dobra, słuchaj, bierzemy takiego jednego plaska. To w sumie było w mocy, także to pewnie są resztki z dzisiaj. Pizza, której nie wykorzystaliśmy nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj. Tu jeszcze powinna. Być mąka uka. być. No to tutaj jest. Mi się nie przykleiło. Masz tutaj mąkę, już wszystko wiem, <noise> wie co i jak Także bierzemy sobie pizzę, to jest właśnie ciasto, robimy z tego kółeczko Ale najpierw, właśnie problem jest z tym kółeczkiem Chyba, że najpierw z tego zrobić tak i to po prostu rozrabiać. A w ogóle jest jakiś wałek tutaj czy co? Wałek, wałek, nie ma no, nie wiem By się przydał. Daj mi to Co? To No jak to? Streczem? To się przyklei, ty niepoważny jesteś? No nie czeka ciasto wałkuję. Chłopie! Jak ty... chciałem tu chyba no za trudno. Bo źle to zrobiłem. Co? Jak będzie to w to na Fajny Pizzerman. O kurde, ty to nie jest takie proste. Jak ci się wydaje? No bo zrypał ten kawałek, bo on tam wyciągnął. Nie no rzeczywiście za dużo nie, ma. Nie no, za dużo przygieram. Sobie jeszcze jeden kawałek? Ej, myślisz, że powinieneś tak rękoma? Tój nie rękoma, nie, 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 A właśnie. Tój, jakąś spachlę od To weź nóż. Yy. Nóż, nóż. Pa jak rozwaliłeś. To nie tak Marek. Nie no jest dobrze, zobacz Nie, nie myślałem, no, że my sobie no, pizzę no, zjemy, to, no, a tu prawda, nic no, nie zjemy no, nie, dzisiaj. To nie wyjdzie nic z tego, no. A teraz nie ma mąki. Tak jest, robimy sobie to w ten sposób Co ty bułki robisz czy co? No i co ty próbujesz? Kulki, kulkę robi I na to mąkę dopiero, tak mi się wydaje Ale niedużo, niedużo, leciutko ale Posypujemy sobie O i teraz to co jest w środku jest sklejone, a to co na zewnątrz nie jest sklejone No i widzisz Olejnik, mówiłem ci, że wyjdzie mi piękne, ale to piękne hmm. ciasto Dobra, teraz przed nałożeniem składników musimy w jakiś sposób to pizzę podgrzać, a tutaj mamy piec ale nie na mapa. No to na pewno. Ciepło? Jest ciepło od ognia, ale ten pies musi się rozbić. Teraz możemy przejść do nakładania składników na naszą pizzę. Co oni nam tutaj zostawili? co to jest? Oliwki. Salami? Salami. sos? Biały? Jakiś... E... Może coś takiego, no A to co jest tutaj? Ser. Czyli <laughs> co? Studce są tutaj. Bierzemy sobie na łyżkę nakładamy. Co to jest za sos? Nie wiem, nie mam no może czosnkowy? No, powiem Ci, że pachnie jak pizza. Okay? Taka jeszcze nie zrobiona pizza. No to. Um. No myślę, że okej okay. tego sosu i co? Teraz ser? No ser. Salami? Sa, ser na to? Nie, no pierw ser, albo... Nie, daj pierw salami, a potem ser. Ile tego salami? Nie. No chyba nie będziemy sobie żałować, co? Dawaj, ile się da. Po całości, nie? Tak, tak, tak. A co będziemy się oszczędzać, w końcu sami sobie robimy pizzę yy, Wiadomo, że w wielu pizzeriach nigdy w życiu byśmy tyle nie dostali Ale jako, że my tutaj się pomyliśmy, to co sobie zrobimy taką pizzę jaką chcemy I po prostu cała będzie obłożona salami Także sera również nie pożałowaliśmy sobie Pizza na pewno będzie zajebista Następnym krokiem są w sumie przyprawy Zapewne należy użyć wszystkich, jako, że one tutaj są Ale Marek to jest sól i pieprz tylko A, Sól i pieprz Jest oliwa Czyli również chwili, Bo to są różne smaki Dobra, olejnik, ja się nie znam na oliwę tak, tak. tak ty tam dajesz, to ja I weź jeszcze to, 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 Tu jakieś papryczka chili. Dobra, tak. dawaj. Tylko nie żałuj, nie? Dobra. Nie żałuj, nie żałuj. Syp, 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 syp. W sumie, moim zdaniem, wygląda całkiem ok. ciekawie. No ja w sumie? No coś jeszcze chcecie dodać? Czy wkładamy już pizzę do pieca? Dawaj. Wkładamy. Ale ja mam wrzucić, czy wstać do siebie? Rzuć. No musisz no, bo bo tak... to, to nie? Wiem, no czy to, to musisz się... tak wstawić. Przechylić, tak, pff, tak pff. Dobra, oj, nie, nie, ja nie wiem, jest. No, do, ale dobra, zrobię. O, udało się? O, no jest na ogniu. Na ogniu. 闺女。Oh, yeah. Oh, yeah. O nie! Dobra, jest git, jest git, jest, jest okej. Uratowałeś. Ale ona jeszcze jest su próba, ty mówisz, że ma obra No olejnik, ja wiem. No trzeba ją tak, nie wiem, podskakiwać czy coś, bo... No tak, ty, bo jest problem. Z jednej strony się zrobiła, a z drugiej strony się nie zrobiła. To obróć po prostu. No tak, o, o i to jest. Dobra, wyglądał ładnie. Dobra, filmować. Jeszcze chwilę, jeszcze mówię, z minutka. Nie no, patrz, zrwana chyba. No to tyga jest minutę. Jest git, jemy tak. Dawaj, bo głodny jest. Dobra. Wiesz ją. Olej. Nasza pizza jest gotowa. Za chwilę zobaczymy, jak smakuje. I zrobimy sobie kolejne. Jeżeli ta się oczywiście udała. Pisa na póki co nie wyłączamy. To co? Chodźmy do stołu, spróbować, jak ona smakuje. Kto bierze którą? Turowa. Nie surowa. No to, to jest wszystko równie przypieczone. Ja sobie nawet mogę wziąć tam. O kurde, czekaj. Dobra, rozwala się, ale to jak każda pizza. tak? No stary, no ja nie mogę tego wziąć, bo tu wszystko spada. O dawaj relacja, jak smakuje. Zrobimy Dobra. Ocenimy zaraz. No Już powiem ci. Można przejść naprawdę nigdy nie jadłem tak? ja, nie wiem, jak się. Nie ma, że to w ogóle zabrać. Czekaj, to wszystko spada. <gry> ja ja wiem. Dobra, z niechiliśmy, ale ona jest dobra. To jest coś. Bardzo dobre. Tak więc zrobiliśmy sobie dwie pizze. Prezentują się one w taki sposób. No tym razem ta pizza już bardziej przypomina pizzę. Pierwsza jest dla Karoliny, natomiast druga jest dla mojego kolegi i dostarczymy mu ją pod drzwi jak prawdziwi dostaw. Także idziemy do o. Także idziemy do samochodu. Żyje tam? Zrobiliśmy pizzę, zobacz no. jak ocenia Ale sam robiłeś? Sam robiłem Zobacz te światełko, żebyś dobrze widziała no bardzo ładnie Kto ci włączył pizzę? Sami włączyliśmy Wszystko sami zrobiliśmy No jestem pod wrażeniem A tutaj jest druga, trzeba ją dostarczyć No dobra to co? Wsiadamy i jedziemy Dobra w takim razie jesteśmy na miejscu Idziemy dostarczyć pizzę, którą sam zrobiłem Ten kolega jeszcze o niczym nie wie, ale o wszystkim się dowie Tak więc jesteśmy na miejscu Psy dupą szczekają Ale się zmęczyłem Siema. Cześć, siemanko. Pizza dla Tuma. Ciebie. Fila, o co chodzi? Sieman Tomek. Cześć. Zobacz. Kurczę, no, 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 no. A no wiesz, chcieliśmy ci zrobić niespodziankę trzeciej w nocy. No właśnie, jestem no, tym bardziej zaskoczony, bo jest tak późno. Byliśmy pizza Także... Tak po prostu? Pizza, tak? No, sam robię. Na no, pewno będzie Ci smakowało. Także kolejny zadowolony klient wychodzi na to, że dzień udany. Jeżeli wbijecie mi pod tym filmem 80 tysięcy łapek w górę, to zostanę dostawcą pizzy, więc po prostu zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu. Tam na dole widzimy się już jutro o godzinie 15.30. Do zobaczenia.